Dobra, komat trzeba zdezynfekować, tyle ludzi z niego korzysta.
O! Widzi pan... Widzi pan Staczek jak czysto?
Mhm.
Jeszcze, o właśnie. Ładnie, właśnie, dobry pan.
Żeby papierów żadnych nie porzucać, uważaj.
No, no, no.
Bo to mi się nie chce zbierać.
No my się polecamy na przyszłość. Pan ma numer do mnie, to git.
A tam obraz widzę, tutaj lekko oklapuje, trzeba go dobić.
Dobra, będę pamiętał.
Ja tutaj panu zostawię wizytówkę.
My profesjonaliści w tym zawodzie.
Ma pan wizytówkę, jakby potrzeba było remontów.
Dobra.
Dobra, siedzi. Trzeba umyć. Tutaj rzeźbę umyć ładnie. Myju, myju i poryju.
Ej, patrz, co, kto napisał coś na Twitterze.
Co?
Ty, jakie?
Żylet?
No.
Ty.
Wjeżdżamy tam z długą?
Ej, teraz mi za oknem w głowie zaczęli tego piło łańcuchowo robić, bez kitu.
<laughs> Ej, wjeżdżamy z długimi tam?
No można.
To trzeba długie ogarnąć.
Dobra, na luzie, czekaj, najpierw trzeba dokończyć tutaj mycie.
O.
Siu, siu. Myju, myju.
<laughs>
O, tam jest brudny obraz, widzę.
Ej, bo tak stwierdziłem w sumie, że my tylko tutaj na razie posprzątaliśmy.
No.
Jeszcze mamy salę sądową.
Ja tutaj byłem, tutaj byłem, patrz, tutaj sprzątałem.
No ale tu jeszcze dwa pokoje, chłopie, są.
No ale tutaj nikt nie...
No to...
I tak nam za to nie wpłacą, chodź do, do sali sądowej.
Nie no, zapłacą. Ej, o, chodź, chodź, chodź. O. Co, wiesz, <laughs> że mówimy do niego gotowy?
Dobra, dobra, ale tych dwóch nie sprzątamy. Chodź, lecimy.
Co?
Idziemy do sali sądowej posprzątać.
Chyba jest zamknięta, mi się wydaje.
Nie, no chyba będzie otwarta.
Weź po klucze.
A, rzeczywiście.
Idziemy po klucze. Panie Staszku!
Panie Staszku!
Tutaj sala sądowa jest chyba brudna, dawno nie była sprzątana.
No.
By mógł pan otworzyć?
Z góry dzięki.
No. No i super, dziękujemy. O kurwa.
Bibi. Dobra, dziadki, ławeczki wymyć.
No i git, otwarte. Kurwa. O, torbę ktoś zostawił.
What?
Oj, oj, oj.
What? Ej, patrz, jakaś figurka tu leży.
Torbę ktoś.
What?
Kur, dobra, idę sprzątać ważniejsze rzeczy.
Git. Ja tu ławki pomyję.
Tych figurek jest siedem w departamencie.
Siedem? Jak się je znajdzie, to co?
Mhm. Ciężko powiedzieć.
A jakaś nagroda jest za to?
Nie.
Nie ma?
Nie.
Dobra. A coś się wtedy dzieje?
Zależy, jak się je ustawi.
A. Jak się je jakoś ustawi, to co się dzieje?
Ciężko powiedzieć, bo nie próbowaliśmy, baliśmy się.
A macie wszystkie?
Hmm, chyba tak.
Ej, ja bym mógł to zrobić. Ja się nie boję.
Ale co? Bo nie słuchałem.
No jakie figurki poustawiać jakieś.
Oj, oj, <laughs> chyba tak księga za oknem.
Tu siedem figurek jest.
O, tak nie ma co zbytnio do roboty.
No.
Oj, ale brudna tablica.
Tak. Tam widzę jakieś napady chyba były planowane na tej, tej tablicy.
O, Staszek gangster.
Tak to wygląda trochę. No, panie Stasiu.
Panie Stasiu.
Jest tu gdzieś prysznic, bo mi się umył.
<laughs>
<laughs>
E, tylko fontanna na zewnątrz.
Tylko fontanna, dobrze.
To gi.
O, laptop. Ja cię. Ja nawet takiego w domu nigdy na oczy nie widziałem.
O, o, krówka. O, tutaj brudna cała tablica.
Solarek będzie na opłatę chaty.
Weź na opłatę chaty, dokładnie, koty się.
Do kiedy, do kiedy mamy opłaconą?
Do dwudziestego piątego co prawda.
Ej, to nieźle, to nieźle.
No, to nieźle, ale pieniądze się przydadzą.
Jasne.
Kurde, utkłem. No dobra.
<laughs> Dobra, ej. Teraz się patrz. Ponadto. Tu nie można. O, to będę adwokatem. Kazuję Pablito Chacon na sto miesięcy i sto tysięcy kary grzywnej. To jest G. Umyję tu.
Co my tu mamy? Ej, Solarek, widziałeś, co tu jest? Tu jest jakaś komnata tajemnic, chodź.
Co? O, co? Co tam masz?
Nie wiem właśnie.
Co jest, kurwa? Gdzie my jesteśmy? Jaki obraz?
Nie wiem.
Czekaj, fotę ci zrobię.
Dawaj, rób.
Coś Staszkowi.
Dawaj na Instagrama.
Jest git.
Very good, very nice.
Idziemy dalej.
A, tutaj mnie kiedyś wysyłali do więzienia stąd. Ja pamiętam. Dobra.
Tu jest piwnica. A nie, tu jest cele.
Tutaj trzeba te świeczki, bo widzę, że słabo przybite.
No, o, super, dziękuję.
O, tutaj też można umyć coś. Dobra. O, ile alkoholu.
O.
Jo.
<laughs> Tutaj szybkę umyję.
A na dworzu zrobiliśmy porządki wcześniej, co nie?
Co?
Tam przed, za- przed zaćmieniem robiliśmy porządki na dworzu.
No, no, no. To tam krzywo trawa, ale pan Staszek podobno nie chciał. To tam kurwa drzewo ścięliśmy jedno, to kurwa nie wiem czy dobrze.
Sła- no. Nie, odrosło, na spokojnie, widziałem jakoś.
A, to git.
No, zapytałem bogów, czy może na szybko odrosnąć to drzewko.
To git.
Żeby mi pomogli.
Spełnienia się. Marzenia się spełniają.
Tak, czekaj, tutaj u, u góry umyję.
O, figurka kolejna.
Ej, bez kitu, ty, już, już druga.
No.
Ty, pa. Jak znajdziemy siedem, to zobacz, nie?
No.
Zobacz, ej, może jakiś ten. Anakonda dzika wyjdzie z szaf.
Co kurwa?
No dzika anakonda. Albo jakąś kobietę dostaniemy za to, ty.
Ta. <laughs> Chyba na, chyba jak kurwa policjantkę.
Ej, szybki umyjemy.
Ja już tu myłem szybki.
Prokuratora. Prokuratora dostaniemy.
Prokuratora, prokuratorkę. Prokuratorka może być.
No. Ta, nie będę narzekał, okna umyję. Trzeba się wziąć za robotę.
I co jest, czekaj. O, mogę ci ponieść, nieważne.
What? Co ty gadasz?
What?
Co ty gadasz?
No mogę ci ponieść, kurwa, chłopie, do parteru cię sprowadzić. Freak Fighter jestem, mordo.
Ej, pikonna.
<laughs> Dobra, zostaw, bo to nie nasze. O, kapelusz ale zajebisty.
Dobra, odłożyłem, tylko przymierzać chciałem. Dobra, tutaj posprzątane.
Dobra, to chyba wszystko, git, idziemy.
Teraz zobaczymy, czy coś jeszcze zostało. O, tutaj obraz.
To wygląda, jakby chłop był z pierwszej, z pierwszej wojny światowej, ale jednak by był w tym świecie jednak.
No. Ej,
Co?
pucuj, pucuj. Jest ładnie.
Klamki oddezynfekować.
Tutaj trzeba zdezynfekować. Cele też mamy umyć?
O kurde, tu nigdy nie byłem.
Ja tu kiedyś byłem, zamykali mnie, czaisz? Bazę?
Aha, w sumie tu nigdy nie było.
No.
Chyba, bo miałem <laughs> złamaną nogę. W ogóle nie opowiadałem ci, bo wczoraj mi się coś zepsuło i miałem cały czas wodę miałem przy sobie w, w ręku. I mogłem latać furami.
Ja też miałem. No ja też, właśnie to samo mi się stało. Mogłem latać furą.
Ej, a, a widziałeś, co ci wysłałem na mailu?
Ta, ta, ja to samo miałem dokładnie, tylko że jechaliśmy jakąś sportową furą, wsiadłem do niej i...
<laughs> A ja wsiadłem do mojej rebi wtedy jeszcze. I ten, <laughs> i kurde, chłopie, ja doleciałem w taki sposób prawie na Maze Bank. Mówię, tak wybijało po tych budynkach.
Ej, ty, tu paczka, a nie, myślałem, że to paczka z zielichem jest.
<laughs> A może?
O, ty, cela otwarta, jak ja tu dawno nie
P D dodaj.
No.
byłem.
Zgłaszam.
Można prosić jedną osobę na komendę misjonarza tu zatrzymanych.
Oczywiście, zaraz podjadę.
Przyjął, dziękuję, będziemy oczekiwać, wracam do siebie.
Officer is requesting backup.
Kurde, przerębel mi się złamał.
<laughs> Chyba...
Przerębel mi się złamał, takie twarde gówno było.
Ja pierdzielę. Ale brudna robota, nie lubię takiej.
Ale jakoś trzeba zrobić.
Idziemy dalej. Idziemy dalej czyścić sądową.
Tak.
Dobra, bo sprawa wygląda tak, że ja muszę lecieć.
Dobra.
No dobrze.
To wyjdzie z tego około no, dziesięć tysięcy.
Dobrze, zdejmijmy to. What?
To...
Staszek, dziękujemy bardzo,
O,
No, to chodźcie tędy.
ratujesz nam życie.
dobra. Dzięki wielkie. Trzymaj się. <laughs> dziesięć koła dostałem. No i klamka od... O kurde, musi być tyłem.
Chodźcie tyłem.
Dobra, mam... Ja pierdzielę.
Chodźcie
O, jest.
O, jest pan Staszek.
tyłem, no. Albo no już dobra, to jak tutaj.
Tyłem, tyłem. Ty, no dobra.
No to którędy? Tyłem albo tędy.
Obojętnie, obojętnie.
Tędy już chodźmy, bo jesteśmy szybciej już.
Może na szpitalu jeszcze coś poremontujemy. Jest szef szpitala? Albo zero jeden będzie.
No tam jesteś. Dobra.
Stasiu, do usług.
No, polecamy się na przyszłość.
No, na razie.